Siemaneczko, witam bardzo serdecznie, z tej strony Rec, gramy Dark Castle Evil Secrets. Bez opisu, jak zwykle. Chcesz opis? Musisz się sam wszystkiego domyślać. Bo jak tak, to tak. W trakcie tego nagrywania odcinka mógłbym robić wiele innych, bardziej pożytecznych rzeczy. Nie wiem, na przykład ee, grać w pasjansa, grać w sapera. Grałem w sapera, w sapera się fajnie gra. Umiem nawet przejść na początkującym, na zaawansowanym z większymi trudnościami, ale da się.
Hey you, we need to talk.
Ło, co? Skrzynia ze mną rozmawia.
You must leave here now. They're after you.
Co? Co?
I don't know, but you must go now.
Um. Okej. No zajebiście. Może herbaty? Nie idę tam, za ciul tam nie pójdę. Uff, kurde, coś... Ciary mnie przeszły po plecach. Wszystko przez tego bruta, bo on tak bruti. O. Yeah. Ona cała ze snów, a ubrana w codzienność. Zamknięte. What the fuck? Wracaj tu! Ło! O! O. Będę się bronić, w razie czego. Będę się bronić. Niezależnie z której strony się pojawisz, mam skrzynię i nie zawaham się jej użyć. Mam skrzynię i nie zawaham się jej użyć. Co? Co to kurw... Co? To... Co to? Jasna cholera! Latający geje! Wszystkiego bym się spodziewał, ale nie czegoś takiego. To oni już potrafią lewitować? W powietrzu? Z gejami?
God damn, that wall looks ugly.
Duke Nukem czy mi się zdawało? Duke Nukem. Aha.
Lewo, prawo. Ty, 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 ty. Ło, o ty kurwo. O, gdzie? Gdzie? Spierdalaj! Za mną był i przede mną. Ło! Gdzie jest łapa? To już nie jest śmieszne. Psz. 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 Wow. I got the power! Power! Yay! Spierdzielaj. No, może za pierwszym, drugim razem to było śmieszne, ale teraz już nie jest. I nawet mnie nie wzruszyło. Poważnie. Poważnie? Nie wzruszyło mnie to. Hmm. Zawsze sądziłem, że sztuką można się obronić, bo sztuka to jest coś. Sztuka jest to, co tworzymy. Nawet jeżeli jest to słowotwórstwo. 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 Tak? Mojżesza widziałem, ale będę miał ze sobą obraz, w razie czego. Będę się osłaniał. Widzę cię. Widzę cię. O yeah. What the fuck? Obroń mnie, Koperniku! Aaaa! Zamknij się! Y, y. Co? Przecież ja tu nawet nie miałem okazji, żeby... Super, koniec. Eee, ile to było? pięć minut? Zajebiście krótkie i to w cholerę. No cóż, z mojej strony to będzie tyle. Wydaje mi się, że to nie będzie taki super, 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 super odcinek. Może poza tymi lewitującymi gejami. Eee... Jak wam się spodobało, dajcie łapki, zostawcie komentarz, suba, bo mamy wiele innych materiałów, też powinniście rzucić na to okiem. Eee... I strzałeczka.